Mizuno Wave Rider 24. Rider 24 jest to podobnie jak swoi poprzednicy but do biegania po twardych nawierzchniach o bardzo dobrej amortyzacji oraz bardzo dobrej stabilności, szczególnie w części tylnej. To, co w nim się zmieniło w porównaniu do poprzednika, to pianka. Debiutuje tutaj pianka Mizuno Enerzy, która została umieszczona pod płytką Wave i to między innymi ona odpowiada za to, że ten but jest 17% bardziej miękki od poprzednika. Płytka Wave została niezmieniona, dalej zapewnia amortyzację, zapewnia dobrą stabilność w części tylnej. Reszta podeszwy została wykonana z pianki Euphoric, pianki, która też zapewnia dużo amortyzacji i też jest pianką bardzo miękką. Jeżeli chodzi o cholewkę, cholewka jest dosyć klasyczna, wykonana z siateczki meszowej, zapewnia dobre dopasowanie i zapewnia też troszeczkę mniej miejsca w środku w stosunku do modeli poprzednich. But męski waży 290 gramów, but damski waży 240 gramów. Drop pozostał tutaj na dosyć wysokim 12 mm poziomie. A to był Mizuno Wave Rider 24.